Ała, no kurwa!
W budynku.
Nie no, obok, przez okno dostałem shotguna. Ja pierdolę, to za gówno.
Nic nie widzę przez to okno. Aha, bo tu nic nie ma. O, ty gnoju, ale się zesrałem. <laughs> Mam fenik!
No, głupie dzieci z shotgunami, ty. On mi tu zajął przez tą dziurę, o.
O ty gnoju.
Był tam, był tam.
Wiem, wiem, wiem. Oj, ty gnoju, no to rip. No ra! Się sam zabiję. No ra. Ładuj to.
Gonię cię. Zombiak, zombiak, to zombiak.
No nie!
Lecy.
Słyszę. Jestem w dupie.
O, jesteś rzucę. <laughs> Ulecz się, ulecz.
Ej, co jest? Anulowało mi!
O kurwa.
Zabiłem się z nim, no nie! Jakie gówno! Ja ale miałem najgorszego seta, miałem Sparksa i tego. Że chłopie, nie. Jezus Maria, tutaj pompa była super mega przydatna i użyteczna. Tego zabiłem, ale cholera, w dupę z tym.
Jem by zapomnieć.
<laughs> Ale chłopie mam... <laughs> Spoko też jem orzeszki. <laughs> A zaczynam kasy.
No. Ha.
<laughs> Co jest? Dawaj mi to, za darmo. Mogę zwolnić łowcę? Mam darmowego jakiegoś cwela. Tego wezmę, dobra. Veretti Chain Pistol, niech będzie.
Widziałem to oszczędzanie. Lecę w hula.
A ja w sumie nie wiem, dlaczego wziąłem to za darmo, ale to...
Label.
Ej, dobra, to ja albo w dupie. Ej, MMR mi spadło, jestem gównem. <laughs>
Te cioty były jebane.
Nie wiem, widziałem, że się otwiera brama. Dostał. Ja tam amunicję, chłopie, Sparks. Najgorsze, bo Sparks ładuje i ma jeden pocisk. Nie trafisz i musisz walić z pistoletu.
Ty mi kurwa, biegaj, hałasy, hałasy, ja sobie biegam, dostaję przez dziurę z shotguna, zajebiście mi powiedziałeś, no.
<laughs> No, bo mówię, no bo wiesz, o co chodzi. Ja no chciałem zejść od tyłu, a tak to by mnie słyszeli, że zachodzę od tyłu. Więc niestety przez dziurę. <laughs> Ale, o kurwa, jak się wydarłeś w ogóle.
Żałosne. <laughs>
Zrób klipa może. Bo ja już nie mam takich długich klipów. Chyba nie, ja mam takie długie klipy.